Cześć, tu kanał Metr Kwadratowy. Subskrybujcie, zostawcie lajka i komentarz. Dom w Ostrowcu Świętokrzyskim. Parter ma sto osiemdziesiąt jeden metrów kwadratowych. Część mieszkalna sto dwadzieścia metrów, do tego dwadzieścia siedem metrów pomieszczeń gospodarczych i trzydzieści cztery metry garażu. Jest też sześćdziesięciometrowy zadaszony taras oraz schody prowadzące na stometrowe poddasze przygotowane do adaptacji. W środku duży salon połączony z kuchnią, dwie sypialnie, łazienka, garderoba i komunikacja ze schodami. Działka ma tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć metrów kwadratowych, ogród od strony południowej, a dojazd prowadzi nową drogą gminną w rozwijającej się części miasta, okolice skrzyżowania ulic Rzeczki i Iłżeckiej. Link do ogłoszenia w komentarzach. Cena siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Do zobaczenia.